Kodeń, niezwykłe sanktuarium na mapie Polski, które przez tyle lat służyło tej ziemi, ale też Polsce, właśnie tej jedności. Matka Boża Jedności, która w tej chwili tak bardzo jest potrzebna na świecie. Pokój i pojednanie. Dlatego postanowiłem w moim utworze, który został napisany specjalnie dla uczczenia obchodów 300-lecia koronacji koronami papieskimi Matki Bożej Kodeńskiej, właśnie nawiązać do tej wspaniałej roli, jaką to sanktuarium pełniło na ziemiach i pełni na ziemiach Polski, właśnie poprzez utwór na chór dziecięcy, trójkę solistów i wielką orkiestrę symfoniczną, Symfonię Pokoju i Pojednania. W tej symfonii są użyte teksty polskich poetów, również dwie modlitwy łacińskie, Angelus Domini, czyli Anioł Pański, Ave Maria, a także przez cały utwór przewijają się myśli i cytaty Jana Pawła II, w których nawoływał wielokrotnie nasz papież właśnie prosząc o pokój na świecie.